A dzisiaj pokażę Wam, jak odpalić i rozłożyć Jekko S P X pięć trzy dwa. Na początek wyłączamy zabezpieczenie, przekręcamy kluczyk w stacyjce, zapala się zielona lampka. Teraz odkręcamy na pilocie, tu z boku klikamy, żeby załączyć pilot. Zaraz zobaczymy, jak się pojawia jaszczur i Jekko. Czekamy, aż pilot połączy się z żurawiem. Następnie jeszcze raz naciskamy zielony przycisk oznaczony jako start. Dźwig potwierdza połączenie. Następnie zatwierdzamy. Tu mamy po kolei, że mamy hak, mamy założony jeep i przeciwwagę, co możemy zmieniać i wyłączyć, ale to w kolejnych odcinkach. Tutaj potwierdzamy. Tu widzimy, że nie pojawiają się nam żadne funkcje. Klikając przycisk start, potwierdzamy funkcję dźwigu. Jesteśmy w trybie rozkładania nóg i jazdy. Po kolei patrząc od lewej, tu mamy jazdę, te dwa skrajne, potem mamy gąsienicę i potem rozkładanie nóg. Jeżeli chcemy jeździć i przestawiać żuraw jedną ręką, możemy przejść w tryb jazdy, potwierdzić zielonym i wtedy tu mamy jazdę, a tu mamy rozszerzanie i zwężanie gąsienic. Także dajemy na tryb rozkładania podpór. Po kolei rozkładamy podpory, ciągniemy za ten dzyndzel, ciągniemy nogę. Możemy ją zrobić na dwadzieścia dwa stopnie, na czterdzieści pięć i tak dalej. Żuraw nam tutaj pokaże, ile stopni jest rozłożona łapa i w którym miejscu ile możemy dźwigać, są strefy dźwigania. A więc rozkładamy tu, dajemy do góry łapę. Też możemy ją ustawić w dwóch pozycjach, krótszej lub dalszej. Ta pozycja na czterdzieści pięć stopni, rozłożona łapa. Łapa rozłożona na czterdzieści pięć stopni i na dalszy zatrzask powoduje, że dźwig ma pełen udźwig. Tak po kolei. Dobra, i mamy rozstawiony dźwig. Są rozstawione. Odpalamy go, grzejemy świecę, odpalamy dźwig i dajemy wszystkie łapy w dół. Cztery przyciski, łapy schodzą w dół.
Teraz w tym momencie, jak już dojechaliśmy nisko, możemy użyć y, przycisku autopoziomowania. Zmieniamy tutaj ze stref na poziomowanie, jak widzimy. I klikamy autopoziomowanie i dźwig się sam wypoziomuje. Jeżeli jesteście, chcecie dołożyć jeszcze albo doprecyzować coś, oczywiście możecie też to robić sami klawiszami, ale nie trzeba tego robić. Dźwig się wypoziomował. Przekręcamy na tryb pracy. Potwierdzamy znowu zielonym. Funkcje się nam pojawiły. Od początku obrót, góra dół główne ramię, wysuw wsuw główne ramię, góra dół jeep, wysuw wsuw drzwi, jeep. I możemy rozkładać, zaczynając od podnoszenia głównego ramienia. Potem jeepa rozkładamy, uważając przy tym, żeby na dole nie uderzyć o kosz. Dźwig w tym momencie jest gotowy do działania. Miłego dnia i miłej zabawy. Hej!